Dzień dobry, dzień dobry, Vadim z tej strony. Dzisiaj kolejna rzecz, która dotarła do mnie ze sklepu, którego nazwę tutaj widzicie. Przepraszam, nie będę sobie łamał języka na tej nazwie, bo jakoś mi to średnio wychodzi. W każdym razie, zanim przejdziemy do tego, co my tutaj mamy, a myślę, że już trochę widać, jak zwykle dwie kwestie formalne. Po pierwsze, film został oznaczony jako zawierający płatną promocję, ponieważ to zostało do mnie wysłane bezpośrednio właśnie z tego sklepu, którego nazwę tutaj widzicie. Nie musiałem za to zapłacić, więc aby być uczciwym, oznaczam materiał jako zawierający płatną promocję. Natomiast chciałbym, aby było jasne, jak zwykle, że ani ten sklep, którego nazwę tutaj <laughs> widzicie, ani ktokolwiek inny nie ma żadnego wpływu na to, co mówię, co myślę oraz co Wam o tym sprzęcie opowiadam. Oraz jak wyjdą nagrania, bo będą nagrania, to po pierwsze, a po drugie, jak tam jeszcze nie kliknąłeś tego jajowatego subskrybuj pod filmem, to będę bardzo wdzięczny. Z góry dziękuję. A teraz przechodzimy do tego, co mamy w tym pudle. A co jest w pudełku? W pudełku jest lusterko. Lusterko wsteczne samochodowe, lusterko wsteczne samochodowe z dwiema funkcjami, które bardzo cieszą się dużym powodzeniem, bardzo dużym zainteresowaniem na moim kanale. Po pierwsze mamy tutaj wideorejestrator i po drugie mamy tutaj Android Auto i CarPlaya, czyli lusterko jest jednocześnie wyświetlaczem do Android Auto i CarPlaya. Pokazywałem swego czasu dużo różnych ekranów do CarPlaya, do Android Auto. Niektóre z nich miały wbudowane także kamery. Wszystko to były takie ekrany stacjonarne, które albo się przyklejało do szyby, albo się przyklejało do deski rozdzielczej i w ten sposób z tego korzystało. Tu mamy w lusterku. Jak ktoś nie ma miejsca, bądź też nie chce sobie czegoś takiego urządzenia jak ekran, jak wyświetlacz, który komunikuje się z telefonem i wyświetla nam przede wszystkim mapy, muzykę jakąś i tym podobne rzeczy, nie chce sobie dodatkowego urządzenia stawiać, to to można przyczepić sobie do lusterka i będzie spełniało dokładnie tą samą rolę, a dodatkowo jeszcze będzie nagrywało to, co dzieje się przed autem, bądź też opcjonalnie to, co dzieje się za autem, ponieważ opcjonalnie do tego można także dołożyć kamerę cofania. W pudle mamy samo lusterko. Tak to wygląda, wbudowaną kamerą, wsteczną kamerę, czyli kamerę cofania oraz komplet okablowania. Model tego cudaka to taka bardzo prosta, rzucająca się w uszy nazwa B5319R, także super, fajna nazwa, naprawdę taka wpada w ucho. Z pudełka dowiemy się, że wspiera Android Auto, że wspiera CarPlaya, że mamy trzy sposoby wyjścia na sprzęt audio w samochodzie. Mamy transmitter FM, mamy wyjście AUX oraz mamy Bluetooth, czyli za pomocą Bluetootha, jeżeli wasze radio w samochodzie jest wyposażone w Bluetooth, to także może się komunikować. No i tyle w zasadzie, nic więcej tu się z pudła mądrego chyba nie dowiemy. Easy installation jeszcze się dowiemy. Także ma być prosta instalacja. Samo lusterko, no jak to lusterko? No widzę się w nim. Widać mnie?
Mam nadzieję, że mnie widać. Także może spełniać rolę lusterka wstecznego. Ja w ogóle nie korzystam z lusterka wstecznego, bo jeżdżę busami. Tak? Mam Volkswagena Caddy, takie auto moje pobułki oraz mam busa kampera, w którym jesteśmy w tej chwili, Opla Movano, ani w jednym, ani w drugim lusterko wsteczne do niczego mi się, lusterko wsteczne wewnętrzne do niczego mi się nie przydaje. Nie pamiętam szczerze, czy ja mam w Cadillacu w ogóle lusterko wsteczne. Zaraz to sprawdzę sobie, bo chciałem to w sumie w tym Cadillacu przyczepić i trochę z tym pojeździć, zanim Wam poopowiadam o jakości nagrań, ale na początku powiem o jakości wykonania. Solidne, ciężkie. Nie wiem, czy to jest szkło. Chyba pewnie plastik, jakieś tworzywo na ekran LCD tam jest. Tutaj mamy element taki jakby szczotkowany aluminium, ale to chyba jest raczej plastik. Sama kamera ma możliwość ustawienia sobie kąta i sposobu patrzenia. Można to ustawić no, delikatnie góra, dół, prawo, góra, dół, prawo, lewo oraz dodatkowo tutaj mamy taki wysuwany dzyndzel, na którym ta kamera jest zamontowana, także myślę, że do każdego auta spokojnie da się to przyczepić, o ile oczywiście będzie miało lusterko wsteczne. <laughs> Tutaj mamy zasilanie. Zasilanie jest w ogóle na mini USB. Dawno nie widziałem tego typu złącza mini USB w jakimkolwiek sprzęcie. No tutaj mamy tak to rozwiązane. Wyjście audio-wideo, tutaj będzie podłączona kamera wsteczna, slot na kartę pamięci microSD oraz wyjście AUX. Tutaj dodatkowo mamy takie haczyki. Do tych haczyków są takie gumki, takie drabinki i tymi drabinkami przymocowujemy to sobie do lusterka wstecznego. Zaraz pójdziemy oczywiście do auta, przymocuję, pokażę, jak to się robi. W komplecie jest przewód AUX, bardzo długi, 2 razy mini jack, 3,5 mm, naprawdę jest mega długi. Mamy przewód zasilający właśnie z tym złączem mini USB, ładowarkę podwójną do gniazda zapalniczki, co fajne, bo nie zajmuje nam całego gniazda zapalniczki, tylko kiedy podłączymy sobie ten przewód, no to jeszcze jedno gniazdo do wykorzystania nam zostaje. Nie jest szczerze opisane, a jest, przepraszam, jest opisane 2,2 A, 5 V. Takie parametry ma to gniazdo. Mamy przejścióweczkę właśnie z tego złącza audio-wideo na kamerę wsteczną. Samą kamerę wsteczną z diodami tutaj takimi doświetlającymi. Zakończona jest podwójną wtyczką. Mamy tutaj takiego zwykłego cincha oraz gniazdo 5521 do zasilania. Przedłużkę przewodu tego cinczowego wideo oraz kawałek przewodu z wtyczką 5521 właśnie do podłączenia do światła wstecznego samochodu, żeby po wbiciu wstecznego biegu zaświecił nam się tutaj widok z kamery wstecznej. Także to tyle, jeżeli chodzi o to, co mamy, co dostajemy. Jakość wykonania naprawdę całkiem spoko. Wygląda to naprawdę solidnie. No jest to tworzywo, to lusterko samo jest takie przyciemniane troszkę, natomiast mówię, no to już pewnie też kwestia widoczności samego wyświetlacza. Zobaczymy, jak tutaj ten wyświetlacz wygląda, jak to za chwilę podłączę w samochodzie. No według tego, co mamy na obrazku na kartonie, to powinien być, całość tego lusterka powinna być wyświetlaczem. No zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, idziemy to montować.
Koniec końców wylądowaliśmy w moim busie, z tego względu, że założyłem to sobie do Cadillaca. Widzicie, tak widać w ogóle, kiedy to jest wyłączone. No całkiem sprytnie tutaj można sobie do tyłu zerkać. W każdym razie wylądowaliśmy w końcu w moim busie z tego względu, że założyłem to sobie do Cadillaca. Pojeździłem trochę z tym, ponagrywałem. W tej chwili widzicie między innymi nagrania w tle. No i niestety po jakimś czasie spadło i spadło całkowicie z lusterkiem. Lusterko mi odpadło. To lusterko, które tu mam, też się tak szczerze mówiąc ledwo trzyma. Ja mówię, ja tych lusterek to praktycznie nie używam. To jest takie już kiedyś podklejane, bo to też mi kiedyś odleciało. Ja mówię, te lusterka są mi do niczego niepotrzebne i w Cadillacu, i tutaj. Z tego względu, no, że nie mam do tyłu żadnego widoku, więc nie wiem, czy też nie spadnie. Natomiast zaraz to założę tak na słowo honoru, żeby tylko pokazać, w jaki sposób jest to montowane. Obserwując nagrania, możecie zobaczyć, że całkiem przyzwoicie to nagrywa. Mógłby być trochę szerszy kąt. Nie wiem też, dlaczego mam takie delikatne klatkowanie. Ja to przynajmniej na razie oglądałem dopiero bezpośrednio tutaj na wyświetlaczu. I może nie klatkowanie, ale takie delikatne przycinanie. Być może jest to związane z kartą pamięci, której używam. Tutaj nie było w komplecie karty pamięci, włożyłem swoją. Natomiast włożyłem kartę, którą używam normalnie w rejestratorach wideo i nigdy z tą kartą nie miałem problemu. A tutaj no jakieś takie kurcze przycinanie delikatne. Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło i nie wiem też, czy to będzie szczerze <laughs> mówiąc widać na filmie, kiedy już wrzucę go do komputera, ale to no właśnie widzicie, jak ten obraz wygląda. Mówię, no moje całkiem przyzwoicie, całkiem fajnie są rozpoznawalne tablice rejestracyjne. Mógłby być troszeczkę szerszy kąt jeszcze, aczkolwiek też nie jest zły. No nie można tym nagraniom za wiele zarzucić. Na moje jest całkiem spoko, jak na urządzenie takie all in one, wszystko w jednym, to naprawdę fajnie to nagrywa. Co do kamery wstecznej jeszcze. Kamera wsteczna działa tylko i wyłącznie jako kamera cofania. Nie nagrywa jednocześnie, przynajmniej nie udało mi się zmusić tego do nagrywania, ponieważ kiedy kamera wsteczna dostanie napięcie, to automatycznie w lusterku się przełącza. Za chwilę to też pokażę. Po prostu automatycznie przełącza się w lusterku jako podgląd do tyłu i tyle. I nic więcej z tym zrobić nie można. Wyłącza się całkowicie wszystkie inne funkcje, więc albo ja nie potrafię, albo tak to działa. Także to jak dla mnie jest średnio przydatne. Nie wiem, kamer cofania raczej nie używam też w żadnym samochodzie. Wolę polegać jednak na lusterkach. Od tego są lusterka, żeby cofać na lusterka, a nie tam jakichś kamerach cofania. Jak to lubi oczywiście, ale ja nie przepadam. Dobra, montujemy. To są te gumki, które służą do zamontowania na lusterko. No mam nadzieję, że to lusterko mi nie odpadnie, jak to zaraz zamontujemy. Dobrze, tak to wygląda zamontowane. Mówię, to są te gumki się po prostu tu za te zaczepy, nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że widać, podczepia. No i wisi nam trochę tych kabli. Te kable oczywiście trzeba sobie jakoś tam pochować pod sufitką, prowadzić jakoś sensownie. Odpalamy to cudo. Żeby to odpalić, po prostu musi zostać podane napięcie z gniazda zapalniczki. Włącza się i automatycznie po włączeniu, o, coś nacisnąłem, przepraszam.
Automatycznie po włączeniu mamy widok z kamery przedniej oczywiście. I zaraz pokażę, co się dzieje, kiedy podamy napięcie na kamerę tylną. Nie ma tutaj możliwości przełączenia się między tymi kamerami przednią a tylną, no ona nie działa w tej chwili. I podajemy teraz napięcie, czyli jakby wbijamy wsteczny bieg, no bo montując tą kamerę wsteczną podłączamy ją sobie do światła wstecznego, po prostu tam jest najprościej, do wstecznej żarówki. No jak widzicie, włączyła się w tej chwili wsteczna kamera, no mam ją tutaj, pokazuje mnie, ale w momencie włączenia tego, no blokuje się wszystko. Nie ma możliwości wyjścia, nie ma możliwości przejścia, mamy tylko i wyłącznie podgląd z tej wstecznej kamery. Nic więcej zrobić nie możemy, więc tylko i wyłącznie służy ona do tego, aby po prostu no, cofać. Jak ktoś nie potrafi korzystać z lusterek, tylko potrzebuje kamery wstecznej, no to wtedy sobie tego używa. Ja szczerze nie używam kompletnie kamer wstecznych, bo no nie potrzebuję, aczkolwiek mam tutaj zamontowaną wsteczną kamerę, natomiast ona służy mi do tego, żeby mieć podgląd na bagażnik rowerowy i nic poza tym jest tak ustawiona, że po prostu widzę bagażnik rowerowy, jak przewożę tam rowery, czy czegoś nim nie zahaczę, czy te rowery mi nie odpadły w czasie jazdy. Tylko i wyłącznie do tego używam takiej kamery wstecznej, natomiast no mówię, cofam na lusterka i jakoś lusterką wierzę, a nie wierzę kamerą. Mniejsza z tym, w każdym razie no nie możemy nic zrobić. Żeby w ogóle cokolwiek przejść dalej, no trzeba po prostu wybić wsteczny bieg, o, wyłączyć i to przechodzi dalej z powrotem do ostatniego trybu, w jakim było włączone. W tej chwili mamy ten tryb włączony jakby rejestratora. Natomiast jeżeli to by było w Android Auto czy jakkolwiek inaczej, to przeszłoby po prostu z powrotem do tego trybu i dopiero wtedy możemy coś robić. Nie nagrywa się ten obraz z tej wstecznej kamery, także no takie średnia funkcjonalność tego. Dobra, ale jak tu już jesteśmy, to tak króciutko po tym menu się przejedziemy. Tutaj pierwsza opcja to jest Phone Link, mamy tutaj iPhone CarPlay, mamy Android Auto oraz Android Mirror. Od razu powiem, że Android Mirror jest to jakaś aplikacja, która jakby klonuje zawartość telefonu, przesyła ją do lusterka. Mam szczerą nadzieję, że tylko do lusterka, a nie gdzieś na jakieś dziwne serwery. Tego nie wiem, więc nie używam. I jakby też proponuję Wam się bardzo mocno zastanowić, czy warto tego używać. Natomiast CarPlay czy Android Auto, no to są sprawdzone aplikacje, które wiadomo co robią, ograniczone jakieś ilości danych przesyłają, przede wszystkim wyświetlają mapy i kilka innych aplikacji, takich jak Janosik i tym podobne, które działają z CarPlayem. Nie działa z tym YouTube. Chcąc uruchomić sobie YouTube'a w czasie jazdy, no trzeba wtedy skorzystać z tej aplikacji Android Mirror. Następnie mamy menu całe obsługi tej kamery rejestratora, który mamy tutaj i tutaj możemy sobie różne funkcje typu zrobić zdjęcie, nagrywać film, zabezpieczyć aktualne nagranie, włączyć, wyłączyć dźwięki, odtwarzać sobie nagrania. Tu to wszystko mamy dostępne. Można też ustawić długość pętli, w jakiej nagrywa. Ja tu mam przeważnie na minutę nastawione i kilka jakichś podstawowych ustawień typu sformatowanie karty pamięci, włączenie, wyłączenie mikrofonu. No, zdublowane troszeczkę te funkcje z tymi ikonami, które są tu dostępne. Co też można zobaczyć, bardzo fajnie chodzi dotyk, bardzo szybciutko, także pod tym względem to jest super sprawa. Wracam do menu. Jedną rzecz, którą chciałbym, żebyście zobaczyli jeszcze, jak to lusterko działa i wyświetla to praktycznie nic nie widać do tyłu. Trzeba bardzo mocno skupić wzrok, żeby zobaczyć cokolwiek jakby w tym lusterku, jakiekolwiek odbicie. Oczywiście jak się skupi bardzo, to widać, natomiast tak naprawdę to lusterko nie będzie działało kompletnie. No, montując to, raczej pozbawiamy się wstecznego lusterka. Więc w busach, tak jak tutaj w moim Movano, czy w Cadillacu, czy gdziekolwiek indziej, gdzie do tyłu i tak nic nie widzimy, to jak najbardziej. Natomiast w osobówce bardzo mocno bym się zastanowił, jeżeli ktoś używa wstecznego lusterka, jest do tego przyzwyczajony, to montując to się go pozbywa praktycznie rzecz biorąc. Jedziemy dalej. Po środku klikając mamy wszystkie jakieś podstawowe ustawienia, tapety, wygaszacze ekranu, język, nie ma niestety polskiego języka, chyba. A nie, przepraszam, jest polski język. O, wróć, to powiedziałem nieprawdę, Wadim się nie zna. Skalibrować dotyk można, odwrócić wyciszenie, <laughs> cokolwiek to znaczy. W sumie chyba lepiej, żeby nie było tego spolszczenia. Ustawienia fabryczne, efekty dźwiękowe, jakiś tutaj nawet equalizer mamy, ustawienie wyświetlacza, jasność, kontrast, nasycenie barw. Jakieś tło pulpitu można sobie wybrać, wygaszacz ekranu, język już był, ustawienie daty, czasu. To jest w ogóle strasznie upierdliwe ustawienie tego, nie wiem, z tym jakiś problem. Być może to już kwestia mojego wieku, ale jakoś nie mogę sobie z tym do końca poradzić. W jakichś innych urządzeniach działa to zdecydowanie lepiej. Tyle w zasadzie z takich ustawień. Dalej w ustawieniach mamy wybór, w jaki sposób dźwięk ma być przekazywany do systemu audio w samochodzie. Ja mam stare radio VDO Daytona i to radio nie ma żadnego Bluetootha, nie ma żadnego wejścia AUX, tylko i wyłącznie mogę się łączyć z tym cudem za pomocą FM-u, czy wybiera się częstotliwość wolną, jaką znajdziemy sobie w radiu i wtedy dźwięk przekazywany jest po prostu bezpośrednio do radia za pomocą fal FM. Bluetooth, AUX, takie złącza, bądź też klikając jeszcze raz można całkowicie wyłączyć i wtedy jakby korzystamy z głośnika wbudowanego w to cudo. I ostatnia opcja to jest jakby zestaw głośno mówiący. Działa to tak sobie, próbowałem raz zadzwonić, słaba słyszalność i rozmówcy, i mnie była słaba słyszalność. Nie polecam, szczerze mówiąc. Tachograf, ale to <laughs> fajnie przetłumaczyli. Jezu, dobrze, bo mogłem zostawić to w angielskiej wersji. Ściągając jeszcze belkę na dół, możemy sobie ustawić jasność tego wyświetlacza oraz poziom głośności dźwięków. Tutaj jeszcze możemy przełączyć tryb nocny, całkowicie wyłączyć ten wyświetlacz, wtedy normalnie mamy pracujące lusterko, natomiast kiedy włączymy sobie podświetlenie, no to tego lusterka praktycznie nie mamy i nie dysponujemy nim. Dobra, połączymy się z telefonem na szybciutko, zobaczymy tylko, jak to Android Auto działa.
Po połączeniu się telefonem otwiera nam się Android Auto domyślnie i mamy podgląd na mapę oraz całe takie menu tego całego systemu Android Auto. Tutaj mam słaby zasięg internetu, w związku z tym mamy tutaj mapę, nam pokazuje tak sobie, natomiast tu macie podgląd na te wszystkie aplikacje, które są dostępne, jest m.in. Janosik. Janosik może sobie działać w tle. No działa to dokładnie tak samo jak wszystkie inne Android Autowe urządzenia, że tak powiem. To nam wyświetla jakieś komunikaty logowania. No mówię, problem z internetem akurat tutaj, ale dobra. Weźmiemy z powrotem sobie na mapy Google'a. Wyszukamy sobie na przykład Oszą Szczęśliwa. No niestety mówię, mamy słaby zasięg. Natomiast całkiem sprytnie to chodzi, całkiem sprytnie i szybko to wyszukuje, odświeża mapy. Jak sobie tutaj gdzieś powiększymy, gdzieś tutaj Gdańsk weźmiemy. No działa to całkiem sprytnie. Gdybym miał tutaj lepszy internet, to też by to <laughs> działało trochę lepiej. Ale ogólnie dotyk i wszystko działa całkiem spoko. Tutaj klikając na tą ikonkę mamy dostęp bezpośredni do menu, tego przekazywania sobie dźwięku, czy też wejścia na przykład w kamerę, podejrzenia sobie, jak to nagrywa. Także no, działa całkiem sprytnie, całkiem to szybko działa, nie zamula. No, nie można temu nic zarzucić. Zresztą jak wielokrotnie już powtarzałem, szybkość działania tego typu systemu Android Auto zależy tylko i wyłącznie od tego, jak szybko działa telefon, a nie od tego, jak szybko działa samo to urządzenie. Na wszystkich urządzeniach, czy to będzie to lusterko, czy ten ekran, który mamy tutaj pod spodem, będzie to działało dokładnie tak samo, po prostu jak działa telefon. Jak działają mapy w telefonie, tak będzie działało w takim urządzeniu. Także tak to pokrótce wygląda. Co o tym myślę? Szczerze, wolę taki ekran typowo przeznaczony do Android Auto niż to tam w lusterku. Jakoś tak, nie wiem, nienaturalne mi się to wydaje patrzenie tam w górę, aczkolwiek to może kwestia przyzwyczajenia. No na pewno to zajmuje mniej miejsca niż tego typu ekran, który mamy tutaj pod spodem. Natomiast jest to dużo mniej wygodne według mnie sięganie gdzieś tam, spoglądanie tak do góry na te mapy, nie wiem, dla mnie jest to po prostu troszeczkę nienaturalne. Jakość nagrywania tego też nie jest oszałamiająca, no mieliście podgląd, jak to nagrywa. To cudo też z wbudowaną kamerą działa zdecydowanie lepiej, uważam, jeśli chodzi o jakość nagrywania i też jakoś zdecydowanie lepiej mi się to obsługuje, po prostu wygodniej sięgać mi tu, jest to jakoś tak bardziej naturalne niż sięgać gdzieś tam do góry i coś próbować wyszukać. No ekran też jest mniejszy, traci się funkcjonalność lusterka, jeżeli ktoś tego lusterka używa. Ja jednak bym poszedł w tym kierunku. Natomiast mówię, co kto lubi, jeżeli nie macie potrzeby używania lusterka wstecznego, jeździcie busem, tak jak ja jeżdżę busem, no to wiadomo, że to lusterko jest do niczego nieprzydatne, to wtedy jak najbardziej można sobie to zamontować i jeżeli nie będzie Wam przeszkadzało to, że tam musicie sięgać do góry, ten mniejszy ekran też będzie Wam odpowiadał bardziej niż taki większy, no to wtedy jak najbardziej można sobie z tego skorzystać. Ciekawostka, gadżet, który, mówię, mi nie przypadł do gustu, jak tego typu ekrany, które uwielbiam i wożę cały czas w samochodzie. Natomiast jeśli ktoś nie ma miejsca, nie potrzebuje wstecznego lusterka, to na pewno warte rozważenia. Link do tego oczywiście zostawiam w opisie. Jest to z tego sklepu, którego <laughs> nazwę tutaj widzicie. Link tam zostawiam w opisie, możecie sobie przejść, zobaczyć cenę. Nie jest to tanie. Nie jest to tanie, to też jest kolejny taki minus. No mówię, mi się tak z minusów, największych minusów, bo już pomijam jakby wygodę użytkowania tego, że to jest u góry tam przy tym lusterku i trzeba sobie tam sięgać i spoglądać do góry na mapy. Ja przyzwyczajony jestem do spoglądania na mapy w dół, po prostu, dlatego mnie to drażni. Natomiast oprócz tego to wszystko mógłbym przeżyć. To, że ten ekran jest mniejszy, no nie ma problemu, bo zajmuje mniej miejsca, tak, więc no siłą rzeczy jest mniejszy. Choć szczerze mówiąc, w telefonie mam większy ekran niż w tym lusterku, więc ja tego typu ekrany mam po to i stosuję po to, żeby po prostu więcej widzieć. No, w telefonie widzę słabo, mało, w takim 10-calowym ekranie widzę wszystko, nawet w 7-calowym ekranie widzę wszystko, jest to wygodne, no, wspomagać się człowiek w tych dzisiejszych czasach nawigacją i po prostu no, chce to lepiej widzieć, zobaczyć tam, gdzie to skrzyżowanie jest. Na tym malutkim ekranie, wielkości mniejszej niż ekran telefonu, ja tam widzę średnio. Natomiast no, ma to inne plusy, no, jest rejestrator, jest kamera cofania, no i mówię, największy minus, wracając, bo zacząłem, a się jak zwykle zapędziłem, największy minus, jaki ja widzę, to to, że ta kamera wsteczna służy tylko i wyłącznie jako kamera cofania. Po wbiciu biegu nie możemy nic więcej zrobić. Ta kamera powinna, tak jak w tym urządzeniu, nagrywać stale. Po prostu, żeby był obraz z obu kamer nagrywany i żeby można było się nawet przełączyć w czasie jazdy na widok po prostu jako wstecznego lusterka z tego. A tego zrobić nie możemy, bo po prostu, żeby to uruchomić, trzeba wbić wsteczny bieg i chyba że poda się osobno zasilanie po prostu, tak jak tutaj zrobiłem przed chwilą, że podałem po prostu osobno zasilanie na to. Natomiast w żaden inny sposób nie da się tego wykorzystać. No, to według mnie jest bardzo średnie z tego względu, że traci się fajną funkcjonalność, która mogła być tu zaimplementowana, po prostu używania tego jak lusterka wstecznego w aucie, które lusterka wstecznego nie ma. Tu tego zrobić nie możemy. Tu możemy to wykorzystać tylko i wyłącznie jako kamera cofania i cały ten ekran jest blokowany, tylko i wyłącznie wtedy widzimy widok z kamery wstecznej, kiedy cofamy. Dlatego mi średnio to przypadło do gustu, aczkolwiek mówię, no pewnie znajdą się zwolennicy. Jeszcze raz, linki w opisie, jeżeli będzie jakiś kod zniżkowy, także jest w opisie. Jak zwykle zachęcam do komentowania. A jeszcze jedno, pod filmem też znajdziecie link do mojego dysku na Microsoft OneDrive, gdzie zamieszczam nagrania bezpośrednio z tej kamery, nie skaszanione przez YouTube'a, bo YouTube na pewno trochę skaszani te nagrania, one będą gorsze niż są w rzeczywistości, także zamieszczam tam link, są tam przykładowe nagrania, możecie sobie je pobrać i zobaczyć bezpośrednio w komputerze, jakie nagrania wypluło to lusterko. Jeszcze chciałem pokazać, jak odtwarza to dźwięk.
7 tysięcy złotych. Spiesz się. Sprawdź na Forting-auto.pl. Forting. Napędzany potrzebami rodziny.
Zwiększę głośność maksymalnie.
Specjały kuchni azjatyckiej w Biedronce. Na przykład sos sojowy Asia Flavors 500 ml 8,49 za butelkę oraz sos sweet chili ananas z imbirem Asia Flavors 200.
Szczerze mówiąc, nie jest najgorzej. Całkiem przyjemny jest ten dźwięk z tego głośniku bezpośrednio. Nie jest może jakiś super głośny, ale
16:40, Marietta Wiśniewska, zapraszam na informacje TOK FM. Ukraiński atak dronów prawdopodobnie uszkodził około 10% rosyjskiej floty bombowców strategicznych i uderzył w niektóre samoloty, gdy były przygotowywane do ataków na Ukrainę.
nie najgorzej. Naprawdę nie najgorzej. Całkiem przyzwoicie to działa i ten dźwięk nie jest jakiś trzeszczący strasznie, także no fajnie. Wrócił internet, możemy sobie teraz podejrzeć, jak to tutaj sobie pracuje. Mapę jak wyświetla, coś powiększymy. No, działa całkiem spoko, naprawdę, nie ma co tutaj, nie ma do czego się przyczepić, naprawdę. Ustawienia, widok z satelity weźmiemy, zamknijmy.
Za 500 metrów skręć w lewo.
Nie, no kurczę, no działa naprawdę przyzwoicie. No mówię, działa to zawsze tak samo, jak działa telefon.
15 lat swojego życia pracowałam w
Nie ma się czego czepiać. Napiszcie, co sądzicie o tym, ale według mnie naprawdę działa przyzwoicie. Dzięki za oglądanie, do następnego.